Dzisiejszy odcinek o współrzędnych geograficznych. Teraz zajmiemy się południkami i równoleżnikami. To będzie nam potrzebne, aby odczytać współrzędne geograficzne. Wśród południków dwa ziemską na wschodnią i zachodnią. Jest to południk 0 stopni i 180. Południki mają taką samą długość i jest ich nieskończenie wiele, czyli możemy narysować południk na przykład tutaj lub tutaj lub tutaj. Teraz równoleżniki. Równoleżniki dzielą półkulę na północną i południową. Tutaj najdłuższy z nich jest równik, ma około 40 tysięcy kilometrów. Tutaj zauważ, że tym właśnie różnią się od południków. Ważna informacja. I równoleżniki tworzą na kuli ziemskiej taką siatkę, którą właściwie nazywamy siatką geograficzną. Teraz przechodzimy do trochę trudniejszej lekcji. Jeśli masz przy sobie kartkę, to co widzisz, możesz przepisać i zapamiętać. Dzięki południkom i równoleżnikom możesz ustalić, jakie są współrzędne geograficzne wyznaczonego punktu na powierzchni Ziemi. Na nie składa się szerokość i długość geograficzna. Współrzędne danego punktu podajemy w stopniach, minutach, a także sekundach. Uwaga! Nie porównuj miar kątowych do minut lub sekund w zegarze. To zupełnie coś innego. Popatrz na współrzędne numer 3. Mam nadzieję, że wiesz, gdzie mamy wschód, zachód, północ i południe. Dobrze, a więc teraz wykorzystamy informacje, które się nauczyłeś w poprzednich slajdach. Dwie czarne, pogrubione linie to południk 0 i równik. Spójrz proszę na linii. To są skróty angielskich nazw kierunków. Żeby łatwo je zapamiętać, możesz posłuchać tego, co powiem. N, na, E, E, C, S, siedzi, W, wrona. Na ekierce siedzi wrona. Możesz zawsze wymyślić sobie inny wierszyk. Punkt trzeci jest na południku. 50 stopni w części N, czyli to będzie, zapiszmy sobie.
N 30 stopni. To tu mamy stopnie. Tutaj. 30 stopni i W 50 stopni na południku. To są równoleżniki, tutaj mamy południki. Dobrze. Jeszcze współrzędnych jest takie szerokość i długość geograficzna. Jest to dla Ciebie na dzisiaj za dużo, to zatrzymaj filmik i odpocznij 10 minut lub obejrzyj końcówkę jutro. Teraz podam definicję, którą nauczono mnie w szkole. Szerokość geograficzna to kąt zawarty między półpłaszczyzną południka 0 a punktem na powierzchni Ziemi. Teraz musisz dokładnie zapamiętać definicję szerokości, bo pojawia nam się również definicja długości. Długość geograficzna to kąt zawarty między, uwaga, półpłaszczyzną południka 0 a półpłaszczyzną innego południka. To będzie w tym odcinku. Dziś skorzystałem ze źródeł takich jak e-podręcznik.pl, Wikipedia, Wolna Encyklopedia, Wydawnictwo Wiking, Świat Książki i geograf.pl. Dziękuję.